Otwarto dwunasty Zjazd Gnieźnieński. Ostatni był organizowany dziewięć lat temu. Konferencji w tym roku będzie towarzyszyło hasło "Odwaga Pokoju. Chrześcijanie razem dla przyszłości Europy". Wydarzenie organizowane jest przez Fundację Świętego Wojciecha-Adalberta z Gniezna pod honorowym patronatem prymasa Polski arcybiskupa Wojciecha Polaka.
Czekaliśmy trochę, ale czas jest bardzo ważny. Wiemy, że odwaga pokoju jest nam wszystkim dziś potrzebna. Stąd też nasza obecność dzisiaj. Cieszę się przede wszystkim, że tak wielu korzysta z tej propozycji, by tworzyć razem tę refleksję, by razem o pokój wołać, o pokój się modlić, by razem szukać też dróg do pokoju. Na różnych płaszczyznach i polach naszego życia tak ważne jest budowanie tych fundamentalnych relacji, które będą tworzyły życie w prawdziwym pokoju. Zjazd Gnieźnieński, odnowiony zjazdy gnieźnieńskie od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego są spotkaniem chrześcijan Europy Środkowo-Wschodniej, ludzi dobrej woli także, przede wszystkim wokół tego, czym jest Gniezno. Gniezno miasto świętego Wojciecha, Gniezno swoisty most łączący wschód i zachód, Gniezno kościół, który oddycha dwoma płucami wschodu i zachodu, zgodnie z wezwaniem świętego Jana Pawła drugiego. Gniezno miejsce pojednania, miejsce rozmów, Gniezno wreszcie miejsce spotkania, tego spotkania, które zawsze może rodzić błogosławione owoce w nas. Gniezno także miejsce, które w szczególny sposób mówi nam, że jesteśmy odpowiedzialni zarówno za naszą ojczyznę, ale także za Europę. Dlatego te zjazdy mają też taki wymiar szczególnie europejski. Europa pokoju, Europa ducha, Europa rodziny, Europa, w której chcemy żyć w pokoju.
Zjazd Gnieźnieński to przede wszystkim ponad sto wydarzeń o charakterze warsztatowym i wykładowym.
Dzisiaj chcemy jako chrześcijanie myśleć i wierzyć, że pokój ma szansę, że nie ma innych rozwiązań konfliktów jak pokój. Ale ten pokój rozumiemy dużo szerzej niż tylko brak wojny. Ten pokój rozumiemy jako budowanie sprawiedliwych, adekwatnych, dobrych struktur społecznych, tak, żeby właśnie nie doprowadziły do wojny. Chcemy, żeby właśnie w taki sposób, poprzez dostrzeżenie jedni drugich braci i siostry, budować takie podstawy egzystencji państw, narodów, społeczności w różnorodności, żeby właśnie nie doprowadzić do konfliktów zbrojnych, zbrojnych, bo jak mówi Leon czternasty papież, broń może i musi zamilknąć. Ona nie prowadzi do rozwiązania, ona jeszcze pogłębia kryzys. Na zjeździe zorganizowaliśmy bardzo wiele warsztatów, prawie sto warsztatów, bardzo różnych, dotyczących Budowania pokoju w nas samych, od, od, od naszego wnętrza, od, naszej, od naszego myślenia, od tego, kim jesteśmy, co przeżywamy, po, po może być czynniki zewnętrzne. Mamy warsztaty religii abrahamowych, mamy, mamy warsztaty o różnorodności, bardzo różnie też rozumianej, więc chcemy ten pokój zobaczyć w bardzo różnych kontekstach. Mamy też główne speeche, które dotyczą no, dzisiaj dużych wyzwań, polaryzacji, ekonomii wspólnego domu, ekologii, szacunku do, do ziemi. Mamy fora, mamy wieczorne rozmowy. Na przykład wieczorne rozmowy dotyczą wymiany listów polskich i niemieckich, co dzisiaj, jak dzisiaj możemy, tak jak nasi poprzednicy, budować mosty pojednania. Jednym z wieczornych rozmów dotyczy, jak włączyć osoby skrzywdzone wykorzystaniem seksualnym w kościele, czy kolejne, kolejna rozmowa w ramach wieczor, wieczornych rozmów, list do braci Rosjan, do chrześcijan w Rosji, jaki napisał ksiądz Manfred Deseler z Centrum Dialogu i Modlitwy. Także spektrum tematów jest bardzo duży przez te trzy dni.
Dwunasty Zjazd Gnieźnieński potrwa do niedzieli i zostanie zakończony mszą świętą o godzinie trzynastej w Katedrze Gnieźnieńskiej.
Właśnie tutaj, w Łodzi.